Dzień dobry, witam w kolejnym moim filmie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać remont wzmacniacza W S pięćset trzy. Jest to wzmacniacz wyprodukowany przez polskie zakłady Unitra Fonica w Łodzi. Zapraszam do oglądania. I jak zwykle zapoznamy się teraz bliżej z frontem wzmacniacza. Od lewej strony zaczynając, tutaj znajduje się przełącznik źródeł, e, sygnału, przełącznik obsługujący pętlę magnetofonową, regulacja barwy dźwięku, regulator balansu. Na górze mamy charakterystyczne dla tych modeli przełączniki o dużym skoku. I od lewej przełącznik stereo modo, mono, e, wyłącznik, e, regulacji barwy dźwięku, filtr, e, górnozaporowy, filtr dolnozaporowy oraz, e, włącznik, e, filtru kontur, czyli loudness. Niżej przełącznik wyjść głośnikowych oraz, aktywują-, oraz aktywujący słuchawki, duża gałka regulacji wzmocnienia i z prawej strony wyłącznik sieciowy, kontrolka włączenia oraz słuchawki, gniazdo słuchawkowe. Na szczęście w formacie, e, duży jack sześć i trzy dziesiąte milimetra, a za chwilę pokażę Wam widok ścianki tylnej wzmacniacza. I tak wzmacniacz prezentuje się z tyłu. Tutaj mamy wyjście, e, napięcia zasilającego sieciowego. Jedno gniazdo jest odłączane, natomiast te dwa, e, są przyłączone cały czas, czyli gdy mamy podłączony przewód sieciowy do sieci, tutaj następ-, tutaj występuje napięcie sieciowe cały czas, a tu tylko w momencie włączenia wzmacniacza. Wyjścia głośnikowe na nieszczęsnych gniazdach typu D I N, standardowe dla swojej epoki, dla Unitry. Dodatkowe wyjście słuchawkowe na gnieździe, tak, też D I N, niektórzy nazywają to gniazdem kostkowym. Tutaj pod tą pokrywką znajdują się bezpieczniki, e, głośnikowe, które są jedynym zabezpieczeniem zestawu głośnikowych w razie awarii wzmacniacza. Wzmacniacz nie ma żadnego układu elektronicznego zabezpieczeń oraz, e, bezpiecznik sieciowy tutaj też jest ukryty. No i komplet wejść, wejście uniwersalne, czyli A U X, tuner, wejście na gramofon z wkładką magnetyczną oraz dwa gniazda do podłączenia dwóch magnetofonów. I w tej chwili zdejmę górną obudowę i zerkniemy sobie do wnętrza wzmacniacza. Po zdemontowaniu górnej obudowy ukazuje nam się taki widok. Transformator sieciowy, układy końcówek mocy. E, producent użył jako tranzystory mocy tranzystory K D pięćset dwa, e, produkcji czechosłowackiej firmy Tesla.
Elektronika końcówek mocy znajduje się na niezależnych modułach, które łatwo można wyjąć ze wzmacniacza celem przeserwisowania. Tutaj na dole znajduje się płytka układów korekcji barwy dźwięku. Tutaj znajduje się płytka wzmacniacza wejściowego, który jest jednocześnie wzmacniaczem gramofonowym. Wzmocnienie i, i charakterystyka częstotliwościowa jest przełączana. Tutaj z kolei znajduje się płytka filtrów, a tutaj mamy kondensatory główne filtrujące w zasilaczu. Ja w tej chwili podłączę wzmacniacz do sieci i sprawdzimy sobie jego stan techniczny. Pierwszego włączenia sprzętu, którego nie znam, zawsze dokonuję przez żarówkę. Tutaj mam żarówkę sześćdziesięciowatową i teraz włączę wzmacniacz. Żarówka błysnęła, także mogę stwierdzić, że chyba wszystko jest w porządku. Żadne dymy się nie unoszą. Wzmacniacz mamy pod parą. Czy żarówka się świeci? Nie widzę. Może być spalona. Ok, ja sobie zmierzę napięcie stałe na wyjściach głośnikowych, a potem podłączę obciążenie i generator. Wzmacniacz jest podłączony do generatora oraz oscyloskopu, a tutaj mamy sztuczne obciążenie. Ja teraz włączę wzmacniacz. Pokażę Wam ekran oscyloskopu. Aktywne w tej chwili jest wejście liniowe. Muszę rozciągnąć trochę podstawę czasu. Jak widzimy, wzmacniacz pracuje. Regulator głośności, potencjometr nawet, nawet. Sprawdzę sobie teraz balans. O! Jak widzimy, potencjometry na pewno wszystkie będą się kwalifikowały do czyszczenia. Tak samo jak i reszta elementów stykowych. Ja będę sukcesywnie rozbierał wzmacniacz, przeglądał wszystkie płytki elektroniki, wszystkie przełączniki, wszystkie potencjometry. I tutaj będę Wam pokazywał poszczególne etapy prac nad tym wzmacniaczem. Będę w tej chwili demontował podłogę wzmacniacza, ale tu Wam chcę pokazać jeszcze oryginalną nalepkę producenta, a pod nią kryje się wkręt, który muszę wykręcić, żeby odkręcić podłogę. Jak widać, nigdy podłoga nie była demontowana. <clears throat> Zresztą yy, muszę Wam powiedzieć, że żadnych śladów ingerencji jak do tej pory nie zauważyłem we wzmacniaczu. A wzmacniacz ten od momentu wyprodukowania ma jednego właściciela. E, właściciel urządzenia użytkuje go od nowości, jest pierwszym właścicielem, jedynym użytkownikiem i właśnie stwierdził, że przyszedł czas na wyremontowanie jego wzmacniacza. I jeszcze taka mała errata. Bezpieczniki, które znajdują się w tym miejscu i one są od tyłu zakryte taką pokrywką plastikową, nie są to bezpieczniki głośnikowe, lecz bezpieczniki, które zabezpieczają zasilanie końcówek mocy.
Oraz tu środkowy bezpiecznik jest bezpiecznikiem, który, przez który płynie prąd zasilający obwody wstępne wzmacniacza. Bezpiecznik sieciowy znajduje się tutaj na tej płytce od dołu. To jest główny bezpiecznik sieciowy. Natomiast bezpieczników głośnikowych nie ma i ten egzemplarz wzmacniacza w ogóle nie posiada jakiegokolwiek zabezpieczenia zespołów głośnikowych.
Many, many minutes later.
Wzmacniacz już trochę zdemontowany. Dużo pustego miejsca wewnątrz. Tutaj leżą moduły. Moduł filtrów, moduł e, regulatorów barwy dźwięku oraz moduł tutaj <clears throat> przełącznik selektora wejść oraz wzmacniacza wstępnego. Ja się będę teraz tymi modułami zajmował, będę je rozbierał, sprawdzę oczywiście kondensatory, no i trzeba będzie zająć się elementami stykowymi na płytkach. Będę się teraz zajmował płytką regulacji barwy dźwięku i taka ciekawostka, ujawniła się fabryczna niedoróbka. Zobaczcie, ten kondensator jest bardzo luźny. A dlaczego? A dlatego, że nie został w ogóle przylutowany fabrycznie. Nóżki zagięte, natomiast osoba, która lutowała tą płytkę, po prostu zapomniała o tym kondensatorze. No, taka ciekawostka. W tej chwili zdemontuję potencjometry i będę sprawdzał kondensatory, w jakim są, w jakiej są kondycji. Natomiast tu Wam jeszcze pokażę, że kondensatory elektrolityczne są z importu. Tutaj wszystkie te drobne kondensatory mają pojemność dwa i dwie dziesiąte mikrofarada i one wszystkie pochodzą z importu. Tak samo zresztą jak potencjometry. Potencjometry nie są e, krajowego wyrobu, nie są polskiej produkcji, lecz są importowane.
Five minutes later.
Zakończyłem pracę nad płytką regulacji barwy dźwięku. Jak widzicie, kondensatory zostały wymienione. Tutaj mam te zdemontowane, a to jeden z nich, sto mikrofaradów na dwadzieścia pięć woltów, kondensator filtrujący napięcie zasilania, jak widzicie, niestety dokończył swojego żywota, wylewając się. E, jako kondensatory główne na zasilaniu filtrujące zastosowałem kondensatory firmy Vishay. W torze audio tutaj kondensatory e, Nichicon F W oraz Panasonic e, F R jako filtrujące. Wyczyściłem też oczywiście potencjometry. Tutaj płytkę oczyściłem, natomiast spodniej części płytki ja myć nie będę. Jest ona pokryta lakierem kalafoniowym z tego względu, że w tym wzmacniaczu płytki nie posiadają soldermaski i lakier kalafoniowy jest jedynym zabezpieczeniem przed utlenianiem się miedzi, przed jej korozją, także zostawiam płytkę tak, w takim stanie jak jest. Na stole płytka filtrów. Jak widzicie, jeden z przełączników zdemontowałem, już częściowo rozebrałem. Tu Wam pokażę, w jakim stanie są jego styki. Są całkowicie czarne.
Ja będę musiał przełącznik rozebrać dalej i oczyścić wszystko dokładnie. To samo będzie się działo z, tutaj z kolejnymi przełącznikami. Na tej płytce występują tylko dwa kondensatory. Filtrują one napięcie zasilania. sto mikrofaradów na dwadzieścia pięć woltów. Oba już wymieniłem. Przejrzę oczywiście płytkę względem zimnych lutów. I najważniejsza rzecz to trzeba wyczyścić wszystkie przełączniki. Ja Wam już pokażę finalny efekt prac, gdy wszystkie przełączniki będą oczyszczone i zamontowane na swoich miejscach.
The next morning.
Troszkę czasu minęło, płytka gotowa. Pokażę Wam, może uda mi się uchwycić to w kamerze. Wszystkie przełączniki zostały wyczyszczone i mam nadzieję, że teraz z nimi już nie będzie żadnych problemów. Także e, działania na płytce filtrów mam już zakończone. I następną płytką, która leci na warsztat, jest to e, płytka wzmacniacza wstępnego oraz przełącznika, przełączniki wejść. No tutaj będzie sporo pracy. Widzicie, jak wygląda konstrukcja mechaniczna całości. Dużo okablowania, troszkę będzie rozkręcania. Także też Wam pokażę może w czasie demontażu, jak wygląda to w szczegółach budowa tego modułu, a potem już chyba na finał, tuż przed finalnym montażem, jak będą wyglądały przełączniki i cała płytka. Płytka układów wejściowych, jak widzicie, w pełnym negliżu. Ja już wymieniłem oczywiście kondensatory elektrolityczne, które są na tej płytce i tutaj mamy zdemontowany przełącznik, jest to przełącznik wejść, a tutaj jest rozłożony na poszczególne sekcje. Tak one wyglądają, pokażę Wam do światła. Oczywiście wszystkie styki są bardzo brudne. Wszystkie muszą zostać oczyszczone, poddane, muszą zostać poddane kąpieli chemicznej, a tu jeszcze obok jeden przełącznik, który współpracuje z tą płytką. Eee, chyba to jest przełącznik monostereo, ale ja nie jestem, nie pamiętam w tej chwili. On już jest oczyszczony, jak widzicie, styki są czyściutkie. Także ten przełącznik już jest gotowy. Natomiast w tej chwili będę zajmował się przełącznikiem wejść, a potem następny przełącznik i montaż w całość. Wszystkie elementy przełącznika już po czyszczeniu chemicznym. Jak widzicie, styki czyściutkie, bez śladów nalotu siarczku srebra. I teraz będę składał ten przełącznik w następnej kolejności drugi i będę miał ten moduł gotowy.
One week later.
Wszystkie moduły gotowe. Skończyłem nad nimi prace serwisowe. Tutaj jest ostatni moduł. Pokazywałem Wam rozebrany przełącznik z niego. Już wszystko jest montowane, gotowe do montażu. Teraz będę mógł przystąpić do dalszej części pracy. Przystąpiłem do prac nad chassis wzmacniacza. Kondensatory główne zostały wymontowane. Tutaj leżą, mierzę ich pojemność. Nominalna pojemność to jest cztery tysiące siedemset mikrofaradów. Napięcie pracy sześćdziesiąt trzy wolty. Obrócę lampkę i miernik pokazuje nam sześć tysięcy mikrofaradów.
Wskazuje, wzrost pojemności wskazuje na upływność kondensatorów, także będę musiał je wymienić, a w to miejsce zamontuję kondensatory Samwa o pojemności dziesięć tysięcy mikrofaradów, sześćdziesiąt trzy wolty i wyprowadzenia mają śrubowe. Także ja tutaj zrobię wykończenie na oczka, przewody zarobię oczkami połączeniowymi i zamontuję je tutaj za pomocą oryginalnej opaski w tym miejscu fabrycznym. Gdy je zamontuję, to pokażę Wam, jak to finalnie wygląda.
Soon after.
Nowe kondensatory na swoim miejscu. Jak widzicie, przerobiłem wszystko, zamontowałem oczka zaciskane. Dodatkowo te miejsca zaciskane zostały przeze mnie polutowane. Tutaj mamy centralny węzeł masy. Tak to wygląda. I wymieniłem też wskaźnik włączenia. Producent zastosował tutaj żarówkę siedem woltów trzydzieści pięć miliamperów. Ja zastosowałem diodę L E D, ale żeby ona nie migotała, to zamontowałem tutaj taką, nie wiem, czy będzie to dobrze widać, postaram się Wam pokazać. O, zamontowałem tutaj malutką płyteczkę, dioda prostownicza, rezystor i kondensator. I w tej chwili dioda nie migocze, ja włączę wzmacniacz. Dioda się ładnie świeci. Tu jest oryginalna oprawka, ja tą diodę wkleję w oryginalną oprawkę i tutaj macie już światełko kontrolne będzie się świecić. Stopnie mocy zdemontowane, tranzystory odkręcone. Jak już wspominałem, są to tranzystory produkcji czeskiej firmy, czechosłowackiej jeszcze wtedy firmy Tesla, model K D pięćset trzy. Wszystkie pochodzą z jednej serii. Są oryginalne, od momentu zamontowania w fabryce tkwią cały czas we wzmacniaczu. Pasty termoprzewodzącej producent prawie nie zastosował. Jest naprawdę sucho, są jakieś tylko ślady, ślady tej pasty, także będę musiał umyć radiatory, umyć też tranzystory. Podkładki, które zostały zastosowane, są bardzo cieniutkie, także ja użyję nowych podkładek, nowej pasty termoprzewodzącej i wszystko będę składał w całość. Wzmacniacz już praktycznie całkowicie złożony, brakuje tylko ścianki przedniej. Tutaj mam założone takie swoje <clears throat> gałeczki serwisowe. Wzmacniacz podłączyłem przez żarówkę i teraz go włączę. Żarówka błysnęła i zgasła, czyli wydaje mi się, że jest wszystko w porządku. Żadne dymy się nie unoszą. Nic się nie dzieje. Także wezmę teraz miernik, a końcówkę, przepraszam, pomiarową i zmierzymy sobie napięcie zasilające.
Napięcie ujemne minus czterdzieści siedem i trzy. Napięcie dodatnie czterdzieści siedem i cztery. Jeszcze raz ujemne. No to jest praktycznie czterdzieści siedem i cztery. Jest trochę niższe z tego względu, że mamy podłączony wzmacniacz przez żarówkę. I sprawdzę teraz napięcie stałe na wyjściu głośnikowym. Prawy kanał dwadzieścia sześć miliwoltów, lewy kanał dwadzieścia, o, niedokładnie dotknąłem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa miliwolty. Także wszystko wydaje się być w porządku. Będę mógł przystąpić do regulacji wzmacniacza. Wzmacniacz w tej chwili podlega regulacjom. Ustawiam właśnie prąd spoczynkowy. Ustawiam go na wielkość dwudziestu miliamperów. Mierzę spadek napięcia na rezystorach zero przecinek czterdzieści siedem ohma, które są tam wewnątrz ukryte. Ustawiam na nich spadek napięcia dwadzieścia miliwoltów mniej więcej. Tu pra-, kanał prawy, kanał lewy. Co daje nam prąd, e, dwudziestu miliamperów płynących przez tranzystory końcowe. Miałem problem, nie mogłem wyregulować prądu spoczynkowego tutaj w, e, lewej końcówce. Nie mogłem osiągnąć jego wartości. Potencjometr skręciłem na full, em, natomiast, mm, prąd, nie mogłem uzyskać prądu. Okazało się, że uszkodzone były tranzystory w układzie zabezpieczenia T sto trzynaście, T sto czternaście. Obydwa tranzystory wymieniłem i w tej chwili prąd da się ładnie regulować. Także poczekam, aż on się tak ustabilizuje temperaturowo i będę mógł przystąpić do dalszych etapów pracy. Wzmacniacz jest już po wszelakich regulacjach. Na ekranie oscyloskopu widzicie sygnał wyjściowy, pobierany ze sztucznego obciążenia. Oczywiście to jest częstotliwość jednego kiloherca. Regulacja balansu. Wszystkie regulatory działają poprawnie, wszystkie potencjometry działają poprawnie. I ja w tej chwili podłączę głośniki i zobaczę, sprawdzę, jak wzmacniacz brzmi. Przed podłączeniem głośników, e, wzmacniacz musi się trochę wygrzać, troszkę popracować, natomiast, e, czeka mnie tutaj mycie panelu czołowego. Jak widzicie, panel jest bardzo brudny. Będę musiał cały panel dokładnie umyć. E, to jest taki szyldzik ozdobny, który znajduje się tutaj w tym miejscu, gdzie jest regula-, gałka regulacji głośności. Tutaj są właśnie gałki, które będę musiał bardzo dokładnie wyszczotkować. Widzicie, jakie są brudne, oblepione brudem. Wzmacniacz jest od nowości w rękach jednego właściciela. Czyli jeden właściciel używał wzmacniacza no, od ponad czterdziestu lat. Wzmacniacz wyprodukowano w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym.
The next morning.
Czołówka już umyta, zamontowana, wzmacniacz zmontowany w całość. Możecie jeszcze raz rzucić okiem do środka. Wszystko jest wymyte, wyczyszczone. Koniec naprawy, koniec serwisu wzmacniacza i mam nadzieję, że jeszcze wiele lat Podziała u swojego właściciela.